szesnastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Leśnictwo Trzcinno. Oddział sto osiemdziesiąt osiem B. Powierzchnia wydzielenia trzy hektary. Wiosenne dodatkowe poszukiwania szkodników sosny, strzygoni, boreczników i poprochów. Spóźnione, ponieważ kilka dni wcześniej na tej powierzchni leżał śnieg.
Kokon borecznika, ale jest zapasożytowany.
Na dłoni, na dłoni, na dłoni, na otwartej dłoni.
Jest zapasożytowany, widać.
Że coś tu będzie.
A u pana?
Ale też ma zapasożytowany.
Mhm.
Co pan ma?
Kokon borecznika. Ten nie jest, wydaje mi się,
Może być, a niekoniecznie. Widzę, tu urwany jest trochę, nie?
może uszkodzony przy wyciąganiu.
Właśnie dzisiejszy rano byłem zaprowadzić.
Poszukiwania dodatkowe, analogicznie do jesiennych, prowadzone są metodą dziesięciu drzew. A oto wyniki dzisiejszych poszukiwań, które pojadą do Zolu w Szczecinku. Poszukiwania prowadzili
Daniel Hachura, pracownik pomocniczy. Na razie.
oraz
Kosno Arkadiusz, podleśniczy Leśnictwa Trzcinno.